Cześć, jestem Olga, jesteśmy na festiwalu filmowym Młode Horyzonty.
Mam na imię Weronika i mam 6 lat. Mam 5 lat i nazywam się Kasia. Mam 7 lat i nazywam się Magda.
Jestem Tosia i mam 10 lat.
Jestem Mikołaj, mam 7 lat i będę oglądać z moją siostrą i z mamą.
Dziewczyny, powiedzcie mi, co tutaj dzisiaj robicie?
No, oglądamy filmy. Można się bawić, można robić różne warsztaty, jak są, plakaty, rysować.
Co dzisiaj tu robicie i z kim w ogóle przyszłyście?
Z tatą! Ania zachorowała, więc nie przyszła. Mieliśmy czwórkę przyjść. W środę po szkole ja idę na drugą część Szkoły Magicznych Zwierząt.
Wspaniale, a wiesz, o czym to jest?
Byłam na pierwszej części. Dla Kasi to jest za straszne. Więc ja nie poszłam.
A powiedzcie mi, po co w ogóle się chodzi do kina?
No, żeby oglądać. To jest też taka przyjemność. Tak.
A na czym polega ta przyjemność?
Na tym, że oglądamy sobie, relaksujemy się i możemy sobie posiedzieć, nie trzeba wstać.
Proszę, jak się nazywasz i ile masz lat?
Z Kuba.
Kuba, powiedz mi, czy ty pierwszy raz jesteś w kinie?
Tak.
I czy już obejrzałeś jakiś film?
Tak.
Powiesz mi, o czym on był?
Nie.
Dziękuję bardzo za taką konkretną wypowiedź. A powiedzcie mi, lepiej się ogląda samemu filmy w domu, czy może tak jak wy dzisiaj, przyszliście tutaj we cztery?
Wolałabym w kinie. Ja też wolałabym. Może nawet nie czasami w kinie, ale wolę też razem. Na przykład jak idziemy na jakiś film, to żeby zaprosić koleżanki.
Tak.
A dlaczego lepiej się ogląda z koleżankami?
Bo jest nam raźniej i jak czegoś się boimy, to możemy się na przykład do siebie przytulić.
Ja jestem pierwszy raz.
Jak ci się tu podoba?
Bardzo na razie.
Możesz mi opisać, jaka tu panuje atmosfera, co się tu dzieje?
No, jest tu bardzo fajnie, jest dużo atrakcji, jest dobra lemoniada.
Dla mnie najbardziej zrobiło wrażenie, że filmy są niektóre przedpremierowo pokazywane, więc to po prostu zobaczyć, zanim jeszcze wyjdzie w kinach, to jest takie troszeczkę dreszczyk emocji. Też tutaj właśnie na festiwalu są różne dodatkowe wydarzenia, czyli jakieś rozmowy z twórcami i są organizowane różne warsztaty.
Dla kogo twoim zdaniem jest ten festiwal?
Wydaje mi się, że dla wszystkich, na pewno nie tylko dla i tak dość szeroko rozumianej młodej widowni, bo tutaj wydaje mi się, że faktycznie, biorąc pod uwagę te filmy, które ja miałem okazję obejrzeć, są to zdecydowanie takie obrazy, które mówią coś nie tylko właśnie dzieciom czy młodzieży, ale też właśnie widzom dorosłym i wydaje mi się, że tutaj każdy jest jakoś w stanie znaleźć coś dla siebie.
Czy chciałabyś coś jeszcze powiedzieć do mikrofonu?
Tak. Bo już przyjdę.
Przyjdziesz za rok na festiwal?
Tak.
No to chyba do zobaczenia. Piąteczka.